Witam was z tej strony Szabo Ozdobne. W dzisiejszym filmie nowe nabytki oraz wypuszczenie kurek. No, zjedźcie trochę za pszenicę. Te dwie kurki sobie założyłem im znaczniki na łapie. Tamta ma różową, ta ma żółtą. Po prostu jakby mi do sąsiadki polazły, żebym odróżnił. O kurde, karmidło strzeliło. Kafelek znaczy się. Dobra, to nic. Patrzycie sobie. O, siedziała jakaś na gnieździe, bo ciepło, wygrzane, ale jajka nie ma. Tam też nie. Tu też nie, dobra. Idziemy do nowych nabytków. Tu niosek nic nie ma. Ja kupiłem tylko... Kupiłem sobie nową rasę kur do hodowli i mam samicę kalifornijską kolegi. Po prostu ją tutaj do zakłócenia. Więc tutaj mam te kurki, ale na razie sobie tutaj zakocimy samiczkę koledze. Tak z 3 dni u mnie posiedzi. Trochę mokra jest z giełdy. Padało. Patrz, samczyk. On trochę mały do niej, no ale ona ma 14 miesięcy. No ale chłopak wie, co robić. Się już tańczy, nie pierdzieli. O, nie widzicie? I ciach. I ją ciachnął od razu. Dobry tuptuś. Wieczorem jeszcze raz. Zaraz ją do klatki takiej starej wrzucę. A na razie tutaj niech siedzi tutaj. Może ją wystawię, żeby te karzełki wypuścić. Tu światło w środku i zamknę drzwi, bo na razie nie mam też zbytnio tam do tamtych nie chcę, bo chcę mieć tu ozdobne wszystkie. I chyba przegrodzę tu szabą, przegrodzę na pół. A mu na razie tu będą po środku. To ja teraz je wyciągnę. A są to karzełki łapciate, nakrapiane. Dwie kury i kogut. Kurki najprawdopodobniej się niosą, ale pan nie wie dokładnie, czy się niosą, bo ma trochę tego. Może otworzę drzwi, żeby bo trochę słońce jest, to lepiej widać. O. Kogutka może zmienię, żeby nie były takie nakrapiane, po prostu jakiś kolor miały. Łapcie mają super. To już Szabo jest zazdrosny. Ale jest nowa rasa. Dwie kury i kogut.